Według najnowszego rankingu konkurencyjności systemów podatkowych przygotowanego przez TAX-foundation Polska zajmuje dopiero 28. miejsce na 38 państw OECD. Mamy jeden z najbardziej skomplikowanych systemów podatkowych. Przypomnijmy, że nie zawsze tak było. 30 lat temu ustawa o podatku PIT, o której dzisiaj mówimy, liczyła 40 stron. Po 30 latach rządów lewicy, PO i PiS-u mamy ustawę o jednym podatku, jednym z kilkudziesięciu podatków, która liczy 521 stron. To jest niesamowicie rozrośnięty i skomplikowany system podatkowy, który powoduje, że nie tylko zwykli Polacy, ale i przedsiębiorcy, a przede wszystkim nawet urzędy gubią się w tym systemie podatkowym. Mamy często sytuację, że różne urzędy wydają różne interpretacje, a ostatecznie ciężar zapłacenia odpowiedniego podatku leży po stronie obywatela. Dlatego wychodzimy z konkretną propozycją radykalnego uproszczenia systemu podatkowego. Ta propozycja, konkretny projekt ustawy o podatku PIT to 42 strony. Udało się to zrobić, mimo że narosło dużo przepisów, regulacji unijnych. Gdyby nie te regulacje unijne, ta ustawa mogłaby liczyć nawet 30 stron. Więc poza tym radykalnym uproszczeniem systemu podatkowego i obniżką podatków zostawiamy najważniejsze ulgi. Ulga na dziecko, ulga rehabilitacyjna i ulga dla młodych, a poza tym wprowadzamy nowe ułatwienia. Właśnie rozszerzamy ulgę na młodych tak, żeby młodzi ludzie, nie tylko którzy podejmują zatrudnienie, ale również młodzi ludzie, którzy zakładają firmy, którzy podejmują to ryzyko, podejmują tą pracę, uczą się, żeby nie byli łupieni, żeby też nie musieli płacić podatku dochodowego. I druga ulga, bardzo ważna ulga z punktu widzenia reformy całego systemu podatkowego i bankowego, to jest ulga kredytowa. O co chodzi? No, to nie jest przypadek, że w Polsce mamy jedne z najwyższych kosztów kredytów w całej Unii Europejskiej, niezależnie od stóp procentowych, bo nawet w państwach, w których stopy procentowe są wyższe niż w Polsce, mamy często niższe koszty kredytu. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce państwo w bardzo daleko idący sposób reguluje system bankowy, tak żeby nie dopuszczać konkurencji i tworzy z bankierami swego rodzaju oligopol. I obecnie państwo jest na rękę, żeby banki ściągały dużo pieniędzy od swoich klientów, bo państwo wtedy opodatkowuje banki i też z tego coś ma. Dlatego chcemy ten mechanizm złamać i wprowadzamy ulgę polegającą na tym, że odsetki od jednego kredytu na mieszkanie albo dom będą zwolnione z podatku dochodowego. Dzięki temu wreszcie państwu zacznie zależeć na tym, żeby koszty kredytu nie były wyższe niż to jest konieczne. Szanowni Państwo, to jest bardzo daleka idąca reforma systemu podatkowego i to nie są tylko hasła, to jest konkretny projekt. Dość łupienia Polaków, dość karania za sukces i przedsiębiorczość i wreszcie Chcemy spowodować, żeby system podatkowy w Polsce był konkurencyjny w Europie i na świecie, tak żeby ściągać tu inwestorów, firmy z zagranicy, które będą budować polską gospodarkę, na czym znów wszyscy skorzystamy.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.